Witam serdecznie, moim gościem Łukasz Borek, restauracja Nawojka Elevar.
Witam serdecznie.
Łukasz, przegrywacie, nie udaje się zdobyć tego pierwszego punktu w Ekstraklasie, czekamy dalej. Ale dzisiaj ta potyczka z Sączersami była bardzo, bardzo wyrównana. Czego dzisiaj zabrakło, że nie udało się choćby tego punkcika zdobyć?
No, przede wszystkim brakuje nam całego składu cały czas jakby tego samego. No, co chwilę rotujemy, tu nie przyjeżdżają z Krakowa, ostatnio nie było. Ostatnio mieliśmy gołą czwórkę tylko, to, to też nie ma się tłumaczyć wyniku, no ale przez to nam jakby też można powiedzieć gorzej poszło. Teraz mieliśmy nowego jednego, kontuzja w czasie meczu, następny zawodnik, no i nie mamy takiego zgrania, bo gramy innymi składami, przede wszystkim skuteczności to na pewno, no i żeby wszyscy chodzili cały czas.
Jaka jest różnica między tym, co pokazywaliście na Orliku, a tym, co pokazujecie tutaj, jeżeli chodzi o zespół, o właśnie o skład? Dużo się zmieniło?
No brakuje Maksia przede wszystkim, naszego atmosfericia w drużynie.
A gdzie on jest? Czemu go nie ma?
Kontuzja kolana, no niestety go wykluczyła i no nie ma.
A.
Pozdrawiamy serdecznie, Maksymilian.
Pozdrawiam, Maksiu.
<laughs> No i też inna liga całkiem, nie? Tu całkiem inny poziom, dużo wyższy. No, zaryzykowaliśmy grając w tej lidze, no ale, no ale jest jak jest, no.
Pewnie, że jest jak jest. Yy, Sączersi, co powiesz o tym zespole?
No bardzo dobrze widać, że chyba grają ze sobą dłużej na pewno niż my, no bo my taki eksperymentalny rok tutaj. No zespołowo grali, wyczekali nas, jakby nie, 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 nie szarpali się tak jak my próbujemy czasem. Przegrywamy to dwa zero i próbujemy strzelić chyba na siłę i przez to nas kontrują bez przerwy. Grają mądrze, spokojnie, no i tyle.
Czyli z tą flaszką czekamy dalej.
Czekamy nadal na flaszkę, musi się udać w tym sezonie.
Ale to, żeby nie zwodzić was potem w tym przekazaniu tej flaszki, to może w następnym tygodniu już przyniosę.
No, przynieść i wtedy może będzie, jak będziemy ją widzieć, to w końcu wygramy.
<laughs> Może i tak będzie. Dziękuję za wywiad.
Dziękuję serdecznie.